Cześć wszystkim. <laughs> Wraz z Kłapciem, który sobie pięknie śpi, chcę Was powitać w nowym filmie. Dzisiaj będzie troszkę inaczej, ponieważ wracam do... <laughs> No tak, Kłapciu, ty, to jesteś ty. Wracam do tematyki bardziej treningowej i chcę Wam pokazać parę właśnie części takiego skokowego ujeżdżenia, ponieważ nie jestem w stanie Wam pokazać ujeżdżenia ujeżdżenia, ponieważ nie jestem ujeżdżeniowcem, tylko skoczkiem, ale parę ćwiczeń ujeżdżeniowych, ujeżdżenie to podstawa, jeżeli chodzi o jakąkolwiek jazdę, dlatego parę takich ćwiczeń chcę Wam pokazać. <laughs> Pokazać, jak to robimy wraz z Lariosem, bo też nie będą idealne, perfekcyjne i w ogóle. No ale tak naprawdę chodzi o to, żeby koń reagował od naszych pomocy, a nie żeby robić te ćwiczenia perfekcyjnie, ponieważ tak jak mówiłam, nie będziemy startować w programie ujeżdżeniowym, a w skokach na parkurze. To też zapraszam. Nie wiem, czy słyszycie, jak on oddycha. Jakiś słodki. Dobra, idziemy. Pierwszym zadaniem jest w ogóle przedostanie się na halę w deszczu. To też szybkim krokiem podążamy do hale. Tak. Rzeczy, które chcę Wam pokazać. Przede wszystkim chody boczne. To robimy nagminnie. Na samym początku uczyliśmy się ustępowania ze ściany i do ściany, więc ustępowania, łopatki, trawersy, renwersy. To się ostatnio uczyliśmy na tej lewadzie. Jeżeli chodzi o łopatki i renwersy, to są najbardziej takie fajne chody boczne, które pomagają w rozbudowie oraz rozciągnięciu kłody konia. To też bardzo fajne ćwiczenie. I to jeżeli chodzi o chody boczne. Wlicza się to też ciąg w galopie, ale spróbujemy to zrobić. Nie ręczę, że się uda, ponieważ Larios też się przez cały czas tego wszystkiego uczy. Więc to jest kolejna sprawa. Nasze ulubione ślimaki oraz mój wymyślony przeze mnie motylek, czyli coraz mniejsza ósemka. To też zrobimy. Zrobimy jeszcze dodania skrócenia. Czy coś jeszcze? Przejścia. Spróbuję moje ulubione przejście do stępa z galopu. Co tam jeszcze? Wygięcia na zewnątrz i do wewnątrz.
Chyba to wszystko. Mam nadzieję, że nie wymieniłam więcej niż zrobię, ale chcę Wam tak pokrótce pokazać. No i zobaczymy. Może coś w trakcie też wyjdzie więcej. Także do roboty. Jak widzieliście, mamy mały problem z dzisiaj. Mamy dzisiaj mały problem z robieniem chodów bocznych. Widocznie taki Larios ma dzień, także nie będziemy go dodatkowo męczyć, ale zajmiemy się innymi ćwiczeniami, takimi bardziej rozluźniającymi.
Jak widzieliście, w lewą stronę narost był dużo gorszy w tym ślimaku. Ten pierwszy był chyba jeden z najlepszych, jaki zrobiliśmy jak do tej pory, ale w lewą stronę ma jeszcze problemy. Także kładł się tak do środka i dosyć chował, ale bardzo ważne jest dlatego wykonywanie wszystkich takich ćwiczeń ujeżdżeniowych symetrycznie i w jedną, i w drugą stronę. Dlatego czasem jakby nie ma tego zamieszczonego filmiku, ale to robię. Żeby właśnie koń był równo wypracowany na obydwie strony, równo nabudowany mięśniowo, równo rozciągnięty, symetrycznie. Okay. I dajcie znać w komentarzach, dlaczego stoi tu ta stacjonetka z basenikami, jak myślicie. <laughs> Okej, my już po. Nasz schowek dzisiaj nie miał najlepszego dnia. Może pogoda, może po prostu taki dzień. Także zazwyczaj ładniej wyglądają te figury, te ćwiczenia. No ale cóż, zdarza się. Każdy ma prawo do gorszego dnia. Jeszcze pragnę wspomnieć, jakby wszystkie te ćwiczenia mają różne zadania, tak? Można nimi wypracować właśnie podstawienie zadu, rozluźnienie, wyciągnięcie, praca mięśni, jak na przykład w rzuciu z ręki. Naprawdę mają różne działania. Najlepiej też właśnie trenować ze swoim trenerem, żeby to sprawdzał, korygował, poprawiał, a też jakby dobierał tych szereg ćwiczeń. <laughs> Gdzie mały? No i tak naprawdę to był tylko jakby pokaz tego, wskazówki, co my robimy w różnych właśnie konfiguracjach. Dzisiaj była taka mieszanka. Też różne ćwiczenia można robić w różnych chodach, jak na przykład dodanie skrócenia, ustępowania. Można tak samo robić w kłusie, później też jest ciąg w galopie, no to jest tak naprawdę ustępowanie w galopie. Także tyle. <laughs> No i jeszcze kwestia tego, że naprawdę ujeżdżenie to jest bardzo ważna część skoków, treningu skokowego. Bez właśnie ujeżdżenia, także pracy na drągach, nie bylibyśmy w stanie wykonać tak dobrze tej części prowadzenia, a nawet samego skoku, bo to, że koń ma fajnie baskiluje albo właśnie pracuje plecami na skoku, to super, że tak ma, taką ma anatomię, ale całą resztę roboty robimy my <laughs> dobrym treningiem ujeżdżeniowym. Dobrze dobranym, zaplanowanym, wykonanym. Także warto o tym pamiętać. Oczywiście ważne są też drągi, ale o tym myślę, że następnym razem. Wraz z Adrioskiem dziękujemy za uwagę. Idziemy się teraz rozsiodłać, umyć, wygrzać pod solarium i do zobaczenia w następnym <laughs> filmie. Dzięki i pa!